Z inicjatywy Narodowego Funduszu Zdrowia w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rusza kolejna odsłona ogólnopolskiej akcji profilaktycznej badania piersi. Badania mammograficzne są najskuteczniejszą metodą służącą wczesnemu wykrywaniu zmian nowotworowych. Ich systematyczne wykonywanie umożliwia rozpoznanie choroby w jej początkowym stadium, co wpływa na skuteczność leczenia oraz zwiększa szanse powrotu do zdrowia. Program profilaktyki raka piersi skierowany jest do kobiet w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat, które w ciągu ostatnich dwudziestu czterech miesięcy nie wykonywały mammografii w ramach profilaktyki zdrowotnej lub otrzymały w roku ubiegłym pisemne wskazania do wykonania ponownego badania mammograficznego po upływie dwunastu miesięcy. Programem nie mogą być objęte kobiety, u których wcześniej zdiagnozowano zmiany nowotworowe o charakterze złośliwym. Mammobus pojawi się dwudziestego piątego listopada przy Urzędzie Gminy ulica Główna dwadzieścia w Buczku oraz tego samego dnia w Przychodni Zdrowia przy ulicy Polnej dwanaście w Łasku, a także ponownie dwudziestego szóstego listopada przy Przychodni Zdrowia ulica Polna dwanaście w Łasku. Zachęcamy do udziału w badaniach.